Witajcie prepersi, tu Preper z Wojtunio. Zrobię pierwsze odpalenie małego silniczka. trzydzieści centymetrów sześciennych. Tak sobie to postawię. O, widać. Yy, tak to wygląda. Od małej kosiarki. Linka gazowa. Wejście do gaźnika, nie mam filtra na razie. Yy, dzisiaj zamontowałem linkę do ciągnięcia. O. Tu pod spodem jest tłumik. Wyjście. Wyjście wału. Na razie na sucho. Strzykawa. Benzynkę już zmieszałem z olejem do dwusuwów. Na, na koreczek. Niedużo. Wezmę to do strzykawki. O. Resztę do butelki. Paliwo odstawię w bezpieczne miejsce, żeby nic się złego nie stało. I teraz troszeczkę do gaźnika przeleję. O. Nakapało. I odpalamy. Uda się? Udało się. Czyli będzie palić. Parę kropelek. O. Jeszcze raz. Dobra. Spróbujemy. Dobra, więcej nie będzie. Jeszcze raz. Dobra. Widzę, że silnik dwusuwowy fajnie działa. O. Tak to wygląda. Tu będzie podpięta zębatka i wyjście do prądnicy. I będzie taki power bank. Jeszcze oczywiście tutaj przyjdzie filtr powietrza. Tutaj widać jest ssanie elegancko. Linka gazu. Pompka do paliwa. Powrót do pali-, powrót nadmiaru paliwa do zbiornika. Nie wiem, jaka to tu jest pojemność, może być pół litra gdzieś. Tak to wygląda. Także działa. To dostałem od mojego brata Zbyszka z Gdyni. O.
I tak to chodzi. Działa to dobrze. Tutaj zrobiłem oczywiście wcześniej yy, fajkę, bo fajki nie było. Był tylko goły kabel. Zrobiłem to, działa. Yy, Ten kabel wychodzący to prawdopodobnie jest do gaszenia silnika yy, zdalnie, więc ja go przedłużę, połączę go z masą i zrobię próbę. I prawdopodobnie to gasi silnik, ale dopiero jak podłączę, zrobię pod, yy, filtr powietrza, zatankuję go. Paliwa troszeczkę już mam, także yy, coś tam jest do sprawdzenia. Wcześniej zrobię całą podstawę, żeby to ładnie stało. Tutaj jak jest na dole wyjście spalin, to zamontuję kolanko, wyjście rurki. Przedłużenie takie zrobię, żeby można było gdzieś tam wyprowadzić spaliny poza garaż na przykład, albo gdzie indziej. Żeby można było spokojnie oddychać świeżym powietrzem, a nie spalinami. Zatem serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia ponownie, bo jak zrobię podstawę, to wtedy yy, zrobię próbę z normalnym odpaleniem, a potem będę musiał zrobić małą prądnicę. Muszę wcześniej sprawdzić, jaka to jest moc silnika, jakie obroty tu są, ale to wszystko po kolei. Zatem do usłyszenia, pa!